Hejka! Dzisiaj otwieramy sobie najnowszy set. Mam tutaj cztery takie trójpaczki. Dwa z Charmanderem i dwa z Gastly. I cztery dwupaczki. Dwa razy Lary i dwa razy Erika. Niestety ten set na razie występuje w takiej formie, nie ma żadnych e, booster bundli ani Elite Trainer boxów, to będzie później. Myślę, że zrobimy tak, że sobie po prostu poza kamerą otworzę wszystkie blistry i zrobimy dwie kubki. Będą trzy paki i dwupaki i zobaczymy po prostu, co lepiej leci. Więc otwieram i zaraz wracam. Dobra, więc już mam wszystko otwarte. Tu mamy trzy paki, tu mamy dwupaki. Pokażę Wam jeszcze, jakie są promki. Tutaj do trzy paka jest Charmander i on ma to Cosmos Holo. Nie wiem, czy to widać. Jakoś chyba średnio dzisiaj się to odbija. Tutaj jeszcze Gastly taki, naklejki Charmander i Charizard i naklejki Gastly i Gengar. Mega Gengar, a tamten to był Mega Charizard. I teraz jeszcze pokażę coin z dwupaków. To jest taka Erika. Ona też się tak bardzo błyszczy pod odpowiednim kątem, ale coś mi tutaj dzisiaj źle świeci. Słoneczko. I Lary. Złoty taki. Promki Tangela i Komala. Więc myślę, że zaczniemy od dwupaków, bo jest y, mniej po prostu tych boosterków i zobaczymy, czy coś poleci. Lecimy z pierwszym boosterem. Nie wiem, czy powiedziałam, ale łącznie jest ich dwadzieścia. W sensie ja tutaj mam do otwarcia dwadzieścia. Zobaczymy sobie, jak ten bulk wygląda. E, otwierałam już tam na shortsach jakieś blisterki i ja mam wrażenie, że te karty są takie trochę wyblakłe. O Boże, jaki ładna, jaka ładna ilustracja. Ostatnio właśnie na nią patrzyłam i stwierdziłam, że jest mega urocza. Ja w ogóle lubię jakieś takie kryształki, kamyczki. Dobra, jest super, pierwszy booster i fajny dropik. A chciałam powiedzieć, że ja już sobie otwierałam jakieś blisterki na shortsach i nie poszło tam super. W zasadzie same eksy. E, otworzyłam jeszcze przed chwilą stickera z Charizardem, z Charmanderem i Charizardem. No i tam już trochę lepiej, bo była jedna ilustracja i dwa E X-y. Więc w zasadzie ta ilustracja, co teraz dropnęła, to jest moja druga ilustracja z tego setu. I w ogóle tutaj mamy holo energię, bardzo ładne. Nie wiedziałam o tym, że będą. Lecimy dalej.
W tym secie jest bardzo dużo kart, więc ja też nie do końca pamiętam, co ja bym chciała. Na pewno bym chciała yy, Dragonite'a, tą Sirkę, bo jest mega śliczna. Dobra, tu chyba coś jest, ale to może E X? Tak. E X-ik. Jeżeli nie dropnę Dragonite'a, to chyba sobie go po prostu kupię kiedyś. Japońskiego pewnie, bo oczywiście będzie tańszy. Wiem, że jest tutaj też Canary, ona też jest bardzo ładna. W ogóle bardzo mi się podoba ta ilustracja Pikachu. Dużo jest też reprintów różnych tych E X-ów, ale no to wiadome było. Dobra, pusty. Dużo też być powinno ilustracji, bo tutaj nie tylko są ilustracje z Mega Dream, czyli z jakby z japońskiego Ascendant, ale też z tych takich deków japońskich. Więc mogłoby się wydawać, że ten set będzie dobrze dropił, ale mi na razie tak se. Mogło być lepiej. Dobra, i... I nic. Zostały jeszcze dwa boosterki z dwóch paków. Oczywiście blisterki mam z Lofi, serdecznie do nich zapraszam, a z moim kodem Rosska będziecie mieć dwa procent zniżki. Dobra, o, Kirlia i Love Ball. Bardzo ładnie to wygląda. I znów pusty. Ostatni z dwóch paków. Oj. I ten też pusty. No to na razie tak se w dalszym ciągu. Podsumujmy dwupaczki i mamy tylko tak, jedną ilustrację i E X-a. Dobra, lecimy teraz z tym, czyli jeszcze dwanaście boosterków do otwarcia. Ja czekam bardzo na Elite Trainer Boxa, żebym mogła sobie ten bulk wsadzić, bo na razie on tak jest jakoś luzem. Zawsze właśnie lubię mieć opakowanie od E T B, żeby schować sobie tam bulk, żeby on mi się nie walał po szafkach. Dobra, tutaj pierwszy booster z trójpaków i pusty. Może dalej będzie lepiej. No i czekam też oczywiście na booster bundle. Tam chyba y, powinno wychodzić najtaniej, w sensie jakby jeden booster powinien najtaniej wychodzić. Rozumiecie, o co mi chodzi. Nie potrafię się wysłowić. Kolejny był pusty. Może tutaj coś.
Nico. Dobra, to może zrobimy po prostu, po prostu taki szybki opening reszty, żeby było sprawniej. Co tutaj mamy? Aha, mamy E X-a. O Jezu, i to jest znów ten sam E X, co był <laughs> przed chwilą. Tyle kart, tyle różnych ilustracji i co? Czemu to nie leci? Myślałam, że właśnie będzie fajnie dropiło. Ale leci mi to beznadziejnie. Duży też miałam hype na ten set. Pewnie jeszcze coś sobie pokupuję. Jakieś trójpaczki, bo chyba to teraz najbardziej się opłaca kupować do czasu wyjścia bundli. Dobra, mamy Mega Dragonite'a, ale co z tego, jak to jest zwykły E X, ale no wciąż jest bardzo ładny. Chociaż mam takiego japońskiego, no i on oczywiście jest ładniejszy, ma fajną teksturkę. Zostało dwa, cztery, pięć boosterków tylko. Możecie dać znać, czy Wam też to tak marnie dropi. Nic nie ma. Nic nie ma, ale przynajmniej bulk jest bardzo ładny. Dużo kart mi się podoba. E, więc porobię sobie jeszcze jakieś tam stronki. O, właśnie na przykład ten uuu, Dragonair z Love Ballem, ekstra. Taki. Więc no właśnie, zadowolę się tylko tym bulkiem chyba. No nie, no takiego też już mam. Kurczę, dwa ostatnie. Dobra, no dajcie coś jeszcze. Uuu, Mega Audino! Co tu, tu już nic nie ma. Ale śliczne. Co prawda jest to full art, ale, ale bardzo ładny. No super. Ostatni boosterek, aż mi się pranie skończyło, ale pewnie nie słyszycie tej melodyjki. Dobra, czy coś tu będzie? Jakoś już nie mam nadziei, żeby coś tu było. No. Mm-mm. No i co? W sumie mamy tylko dwa fajne dropy, bo jest tutaj Carbink w tych pięknych kryształkach. Mega Audino, bardzo urocza. I co dalej? No i Mega Dragonite może być, ale no właśnie mam japońskiego. No i jakieś trzy takie marne E X-y. Duże miałam nadzieje związane z tym setem, ale no widać, jak to wygląda na razie. Trzymam kciuki, żeby Wam lepiej dropiło i żebyście trafili to, co chcecie. Możecie się pochwalić w komentarzach, co już wydropiliście. A ja się z Wami żegnam. Pa, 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 pa.